Jesteśmy przy schronisku Murowaniec. Tu od tego schroniska zaczynają się prawdziwe tatrzańskie szlaki. Jest to największy w Tatrach węzeł szlaków turystycznych i na e, ścieżki prowadzące do Orlej Perci, na Kościelec, na Świnicę, na Kasprowy Wierch i do takiego bardzo urokliwego miejsca, jakim jest Dolina Gąsienicowa z Czarnym Stawem, do którego za chwilę podążymy. E, to miejsce pod schroniskiem jest świetną okazją do tego, żeby uzupełnić zapasy energii, zjeść bułkę, popić wodą, ewentualnie zjeść, zjeść coś ciepłego w schronisku. Z tym, że w schronisku ceny są wysokie, także warto ze sobą a, przynieść wszystko w plecaku. A ciekawe miejsce. W tym roku turystów jest znacznie mniej, to widać po tych pustych ławeczkach. W górach, nadal w górach szaleją burze, w związku z tym dzisiaj nasze wejście na granaty jest problematyczne. Duży znak zapytania. Zobaczymy później. Najpierw pójdziemy do Czarnego Stawu. Jesteśmy w centrum turystyki. Tak. Okolica schroniska Murowaniec. To zawsze jest ruch. To zawsze jest odzyskiwanie sił po przed szlakami lub po zejściu.
Czy ja zjemy nad czarnym?
Oho. Mhm.
O właśnie, o tutaj spotkaliśmy niedźwiedzia, właśnie w tym regionie. Tak, i tamten
Jest Murowaniec w całej okazałości. Fantastyczne miejsce. No i ratuje życie często. Wczoraj nam uratowało trochę suchej, suchych miejsc na naszym, nasze, jeśli chodzi o nasze ciuchy. Tutaj przeczekaliśmy największą ulewę w czasie burz. Jesteśmy wewnątrz schroniska Murowaniec. Dzisiaj, korzystając z pogody, ludzie chodzą po szlakach, w związku z tym tu mniejszy tłok. Wczoraj natomiast tutaj nie można było palca wcisnąć.
To jest miejsce, gdzie turysta zmęczony odpoczywa, posila się. No. Tutaj też dwóch, dwóch naszych znajomych z czekoladą. <laughs>